Dlaczego Konfederacja, która jest tak bardzo, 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 bardzo daleko od PiSu, poparła PiS w tej sprawie?
Bo nie jesteśmy daleko od powagi i bezpieczeństwa państwa i obywateli. Natomiast ja chciałbym się najpierw odnieść do słów posła Śmiszka, bo są wstrząsające. Pan poseł albo jest tak niemądry, albo jest bez serca i cwaniacko wykorzystuje tą sytuację politycznie. Ale to, co pan robi, proszę sobie zdać sprawę, to jest zachęcanie do wykorzystywania małych dzieci do przekraczania ekonomicznego granicy.
To nie zachęcać.
Są filmy, gdzie się zdejmuje tym dzieciom buty po to, żeby boso chodziły i żeby wzbudzały współczucie. To jest dokładnie to, co robią ludzie często właśnie z braku, nie z dobrego serca, ale z braku mądrości, dając cygance na ulicy pieniądze, cygance, które z odurzonym albo martwym dzieckiem siedzi, bo tak jej kazała mafia żebracza. I pan finansuje tą mafię żebraczą i finansuje tą mafię imigrancką.
Tak, a pan by chyba strzelał do tych dzieci, co?
Sam pan powiedział, że matki z dziećmi przechodzą przez las granicę, myśląc, że to Niemcy.
Najchętniej.
I pan nie chce, żeby Straż Graniczna skutecznie sprowadziły je do punktu granicznego, w którym wytłumaczy się, w jakiej są sytuacji i tak jak ostatnio było, da im się formularz skorzystania z pomocy w Polsce.
Oczywiście, że chcę.
Tylko chce pan, żeby się błąkali po tym lesie niestrzeżonym, bez żadnej pomocy. Jest to absolutnie działanie na szkodę właśnie małych dzieci. To pan będzie miał to na sumieniu i odczuje pan to, jak tylko pan zrozumie swój błąd. Natomiast niezależnie od tego, jak oceniamy samą sytuację na granicy, pokazało, tą konkretną, to pokazało, że granica jest całkowicie nieszczelna. Za rządów Donalda Tuska zobaczyliśmy, że państwo jest z kartonu. Teraz zobaczyliśmy, że granica jest z durszlaka. I to nie jest wina tylko PiSu, tylko wielu ekip, które rządziły państwem i oczywiście natychmiast trzeba to naprawić. Co do jakichś praw budowlanych, ja tu nie znam szczegółów. Ja uważam, że większość prawa budowlanego i tych wszystkich przepisów to jest durnota, która przeszkadza ludziom, więc ja bym zdjął nie tylko te prawa na granicy, ale zdjął wszystkim ludziom, więc nie mam tutaj żadnych pretensji. Trzeba jak najszybciej wybudować nowoczesny mur, tak jak takie nowoczesne państwo jak Grecja wybudowało na granicy z Turcją.
Konfederacja, wolność i niepodległość.